Energia męska i żeńska. Mamy piękny welon, ślub w niesamowitym zamku. Wibracja już Matki Ziemi od pewnego czasu wzrasta, a my łącznie z nią. Już od dwa tysiące dwunastego roku, a nawet wcześniej, weszła nowa energia na Ziemię. Jest to energia żeńska, energia miłości, lekkości. Dlatego będziecie widzieć w przyszłości mniej wojen, mniej agresji. Energia żeńska jest bardzo ważna, bo to matka wychowuje i ma bardzo duży wpływ na swoje dzieci. Jeżeli ona kocha siebie, wierzy w siebie, wierzy w swoją siłę, przekaże to dla swojego syna, dla swojej córki. Ten syn później będzie na przykład bankierem, finansjerem, politykiem czy prezydentem i to, jak będzie się odnosił do ludzi, będzie to po prostu w jego aurze, w jego D N A i we wszystkim, co dostał od swojej matki. Ludzie wychowani przez matkę, która nie wierzy w siebie, ma wiele różnych trudności, ma wzorce, które ją limitują, nigdy nie przekaże tej energii, mocy dla swoich dzieci. To jest bardzo ważne, żebyśmy zadbały dziewczyny o swoją energię, o energię żeńską, o pewność siebie, o miłość do siebie. Wkrótce, bo już siedemnastego sierpnia jest kolejny webinar, gdzie będziemy poruszać właśnie energię męską i żeńską. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, dołącz do darmowego webinaru, napisz w komentarzu webinar, a wyślę Ci link.